Witam Halinki z tej strony, tylko Glorka i Patrick. Znajdujemy się w mojej chacie, słuchajcie, mówię, będę nagrywała vloga, będę nagrywała vloga z przeprowadzki, tymczasem my już spakowaliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć e, worów i zapomniałam sobie o tym. To ja, ja, ja kiedy mam coś nagrywać, spakowałyśmy już, spakowaliśmy już dresy i pościele. To, to są pościele, kołderki, kocyki. Naprawdę jeszcze dużo zostawiłam, okej? Dla Patryczka, bo Patryczek będzie tu mieszkał. Happy, happy. To są dresy Nike'a, cały ten wór. Proszę bardzo. A tu kurteczki. A nie, okłamałam was, tu są jeszcze kurteczki i płaszcze. No i co?
Buty.
I buty jeszcze, bo to tak naprawdę to jest cała ta szafa.
Jedna.
Jedna. Nie no, teraz druga już, bo dresy też wyciągnęłam.
No ale to jest jak jedna szafa, okej? Pięć wielkich worów z dwieście czterdzieści litrów.
czterdzieści litrów. Tak więc y, chciałam wam nagrać. Jezu, ja nie mogłam się w ogóle rozstawać. Tak mówię, kocyk, nie no biorę, nie, nie, no co przecież biorę, podobno co zostawię. Może nie Patryczek, w razie czego całe szczęście, że zostaje tu Patryk, bo ja powiedziałem, Patryk już do mnie, dobra, to se przyjedziesz po to później, jak będziesz chciała. No, tak więc, e, no, będziemy to zaraz pakować do auta, zobaczymy, czy nam się to zmieści. Oczywiście e, u mnie jeszcze jest remont. W sobotę mam się przeprowadzać, zobaczymy, zobaczymy.
Tam jest remont, a tutaj jest wyprowadzka.
Tak, no też to, zobaczymy.
<laughs>
Dobra, widzimy się potem. Pierwsza tura, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dawaj maleńki, klikaj te wrota.
Siadaj.
Aha. Czyli sobie... <laughs> Dobra, ja muszę wam gdzieś postawić do cholery. Nie, nie mam jak. Uwaga, zmieściło się wszyściutko z jednej szafy. No na razie ogólnie <laughs> u mnie...
Ja nie wiedziałem, że mam tak pojemny samochód.
No naprawdę, ale no duży jest ten samochód, no naprawdę.
No, no, no jest duży, ale nie wiedziałem, że aż tak pojemny.
No, generalnie u mnie <laughs> jest Saigon, więc nawet do domu nie zaniosę tych rzeczy, tylko zaniosę je do komórki lokatorskiej, bo tam też jest dużo większa niż mam teraz. Tam to wszystko damy, a w sobotę będę to po prostu zabierała i przyjeżdża do mnie Ola, czyli organizatorka przestrzeni i będziemy razem to wszystko pięknie układać, segregować, co po co na co. No ja teraz jak się pakowałam z jednej szafy, zaznaczę lewo, lewo Halinka.
Gdzie?
To tak wiedziałam, co zostawić, co nie. No. Oj, Bozie Bożenka. No dobrze, ale przepraszam bardzo, co to za w ogóle jakieś ten...
Bo worki nie mają <laughs> pasów zapiętych. Dobra, musimy...
Nie! Ja przecież sama ukupicy tu dostanę, jak to będzie piszczeć.
Dobra, puszczę, puszczę muzę głośno.
A co ty tu dla mnie masz?
Nowe Porsche.
Ja się zesram, kurwa. Dziękuję pięknie. Dziękuję. Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ogólnie patrzcie, jak to wygląda. Ja mam się tu niby wprowadzić.
W poniedziałek?
W, w sobotę, w sobotę!
Tak, a w sobotę to jeszcze lepiej.
W sobotę! Patrz, jak to wygląda. To przecież to są jaja. No ale <laughs> patrz, kabinów nie ma, kabinów nie ma, pralnia jest, ale do drewna jeszcze nie ma wszędzie.
Kamienia nie ma.
Kamienia nie ma, kamieniarza. Nie no, jaja jak berety, no. Kiedyś się wprowadzę. Dobra, lecimy po kolejną turę.
E, dobra, mamy szufladę. Ja ogólnie patrzcie, wszystkie te pierdoły, bo wiecie, ja też nie wiem, nakupowałam też nowe, no nie, ale zobaczymy, jak to z tym będzie. Tam są jeszcze kosmetyki, wszystko pasuje. <laughs> Lecimy dalej. Hello? Co, co tam, co tam, kochaniutka? A już, już wysyłam selfie. A nie, czekaj, to jest kamera.
Jezu, ja, co, ja też zawsze marzyłem o telefonie z klapką.
Kocham. Z klapką, tak. Motorola kupiłam ją na, na Allegro chyba za dwieście złotych i potem piszę do tego typa, proszę pana.
Jest problem, bo nie działa.
Nie, ładowarka, patrz na wejście. Czekaj, jeszcze wiesz, się wyciągało baterię, żeby szybciej działał. O.
<laughs> Żeby szybciej działał.
Wie, no to wiesz, żeby zresetować telefon, to przecież wyciągałeś baterię.
Hard reset, no.
No. E, proszę bardzo, zatyczki do uszu. W Monarze miałam, przed chrapiącą panią Anią. Może słuchaweczki? Kurde, ja powinnam bazar otworzyć. Skakanka? Nie ma problemu.
Serio, wyprzedaż garaż- garażową.
Tak. O, proszę bardzo, tutaj mam ten, mm, przyczepkę, zawieszkę z Monaru. Jak skończyłam, jak zostałam neofitą, czyli że już jestem, wiecie, wtedy tam jakieś pasowania są neofitów, jak jesteś pół roku trzeźwy. Ja, ja już sześć lat. To gdzie jakieś moje ozdoby? Ja powinnam mieć, słuchaj, medali <laughs> jak e, sto pięćdziesiąt. Berlok od taty z wakacji. No to jest, muszę sobie tutaj kupiłam dla mojego brata w Paryżu, jak byłam cztery lata temu, ale jeszcze mu nie dałam.
<laughs>
Bo to się ob obkręca. No i tu ogólnie są jeszcze moje inne kucyki, bo jakbym miała ochotę na falowane, platynowe, żółte. Moje doczepy kiedyś. O, i tu jeszcze jest długi kucyk. Bierzemy. O, no i zostanie router, no i czysta szafka.
Kompleksowa stymulacja cebulek.
Profesjonalna, oczywiście. AliExpress, sto złotych. Tutaj sobie wlewasz normalnie wcierkę i sobie masujesz. Nie?
I leży w szafie.
Cicho bądź.
<laughs>
Czasem sobie przypomnę. Nie, o, ja to nie ma jeden.
Czasem se przypomnę. Jak się wyprowadzam. <laughs>
O, a to moje ulubione. Z Weroniczką rysowałyśmy siebie. To jest Wera, to jestem ja. To jest Wera, a to jestem ja. O, dobrze, że podpisała.
Mhm, no bo mi się nie skapnął. <laughs>
Ale to zabieram. Jeszcze mam dwa płótna, więc w razie czego to się jeszcze... O, a tutaj malowałam obraz z zamkniętymi oczami.
Mm, mm, mm.
Co to jest? Jak myślisz? Co to była za inwencja, inwencja, inwencja twórcza?
Myślę, że to była jakaś chińska sztuka karate.
<laughs> Karta wizyty. Obrzęk stopy prawej. Zapalenie ścięgien... To chyba Maria. <laughs> Bo ja nie mam ze stopą chyba. Zapalenie ścięgien mięśni strzałkowych stopy prawej. Stopa płasko-koślawa. Przykurcz mięśnia trój... A to nie, to chyba moje.
<laughs> To jednak mam coś ze stopą.
Tak, bo ja miałam... Ko... <laughs> To Mario, tak. Nie wiem, dlaczego znowu nie był, nie moje dokumenty jego. Bo jak do mnie przyjeżdża... Do lekarza! Natychmiast! Już, zapisuj się!
To jest świeczka?
Tak.
Ale zajebista.
Tylko to są non-stop, tak?
Ta jaka ładna. <laughs> Kurwa, jak postać z horroru <laughs> jakaś.
Hello, hello, dzień drugi. My rzeczy przewozimy, dzisiaj dzień drugi. Dzisiaj właśnie jesteś, jedziemy do Ikei, tak, tu, proszę pięknie. I wyjeżdżamy, patrz jak elegancko wyjechałeś. No popatrz jak super wyjechałeś.
Pierwszy raz tędy wjeżdżałem.
No tak nigdy na matarni nie byłeś?
No byłem, ale nie z tej strony.
Mhm. No i co, jedziemy do matarni, do Ikei, na hot dogi. <laughs> I słuchaj...
No i do Ikei.
Do Ikei idziemy <laughs> kupić pudełka, słuchajcie, na kosmetyki w ogóle, więc idziemy zjeść hot doga i szukać pojemników i jeszcze chciałam zobaczyć jakieś kosze.
<laughs>
No stanie ci tu wygodnie, o, no elegancko.
No tu, bo tutaj będzie, tutaj jest wyjście.
No, perfekcyjnie. I'm looking gorgeous, dzisiaj amazing po prostu, fresh, clean, beautiful girl.
Prawda?
O, a ty chociaż tak, ja to w ogóle, ja nawet się nie myłam, daj spokój. No. Lecimy dalej. Przepyszny, świetny, genialny, nietuzinkowy. I do tego napój z kwiatu bzu. Mega super. Mhm. Sama jem, bo ten się najadł już. Bezczelny. Dobra, oczywiście zapomniałam o nagrywaniu. Wzięłam taki jeden duży pojemnik, trzy mniejsze i lampki Fado. Patryk też sobie wziął. Najlepsza lampka i do tego ona jest chyba za siedemdziesiąt złotych i do tego za stówkę kupujesz, słuchaj, żarówkę taką kolorową i jest po prostu top of the top, taka kula. Ale dzisiaj wszyscy przeszkadzają panowi Patrykowi. T K Maxie z Patrykiem i nie, popatrzcie na to, popatrzcie na to, to jest lodówka Coca-Coli. Powiedziałam, że postawię ją na balkon, bo nie mam pojęcia, gdzie ją postawię. Takie jeszcze pojemniczki kupiłam, fajne, bo do łazienki, a nie widzisz. No i patrzcie na tą, tą, a, na tą doniczkę w truskawkę. No przecież wygląda to perfekcyjnie. Tamta jeszcze mi się bardzo podoba na oliwkę do domu, ale jest strasznie ciężka. Nie wiem, czy mikrocementu aż nie uszkodzę, ale naprawdę, lodówkę biorę na sto procent. Dobrze, że jest tu ktoś z samochodem, prawem jazdy. No, naprawdę są takie boskie. Jezu, T K Maxx, I love you so much. Proszę cię, ja cię błagam, ty weź tą współpracę ze mną i z Weroniką. My tu jesteśmy codziennie. To jest takie odprężający, święty, święty spokój yy, sklep. Dobra, lecimy do kasy. Kupiłam ten największy pojemnik z Ikei. Myślałam, że mi się zmieści wszystko, a jeszcze są dwie półki. I jeszcze to, a tu też jest, kurwa, się dzieje. Matko boska. Nie, to kolejne pojemniki, Patryk. Okej, proszę bardzo. Mamy łazienkę. Te cztery i ten wielki pojemnik. Ale wiecie, to też są właśnie perfumy, to jakieś gumki, pierdoły, kosmetyki, kosmetyki. No to to jest w ogóle za mocne. No, ale coraz lepiej to wygląda. W kolejnym dniu przeprowadzki, powiem wam szczerze, że wiele rzeczy nie nagrywałam już. Teraz byłyśmy właśnie z Olą przewozić dalej. Ech, bo po wczorajszym dniu pewnie u mnie na Instastory widziałyście. A jeśli nie, to wam powiem. Dramat, była wczoraj ekipa sprzątająca. Niestety mi uszkodziła mój różowy kibelek. Deska. Porysowała mikrocement, więc byłam wczoraj załamana. No ale nic, no dzisiaj od rana działamy, bo przyjeżdża do mnie Ola, kolejna Ola, która będzie mi pomagała się yy, przeprowadzać. No, tak więc no naprawdę sporo rzeczy. Wczoraj jeszcze właśnie mnóstwo ciuchów wzięłam. Teraz właśnie zapakowałam, a dzisiaj wywiozłam. Tak więc co? Tutaj proszę bardzo. Jeszcze są woreczki, proszę, tutaj pudełeczka. Ale te wory, pojechałyśmy, słuchajcie, do Lewiatana normalnie. Ja poszłam po wózeczek, bo po kręgosłup by nam siadł. No.
Ciężkie to ma. Dużo, dużo.
Dużo bucików, torebeczek, dresików. Dużo tego jest.
To jeszcze było bez dresików, to są buty i ciuchy.
A, <laughs> no to super! Jej!
Uwaga, wszystko mamy. Ekipa po prostu tutaj, witajcie Ole. Ola będzie mi pomagała w przeprowadzce. Yy, no, Patryczek cudowny i Olcia już jest też. No, powiem wam tak, na trzy, trzy samochody w cztery osoby petarda to jest. I snesz, patrzcie, jak tu jest pusto. Dobra, popatrzcie na to. To są wszystkie moje rzeczy. No, super. To muszę teraz pakować i znaleźć miejsce. No i uwaga, przerwę tutaj mamy z Oleńką. E, rozpakowujemy ogólnie rzeczy teraz, bo Mario przyjechał z rzeczami, więc go rozpakowujemy. Co prawda on, słuchajcie, jak przyjechał, to wiesz, dwie walizeczki, dwie siateczki, tutaj dwie torebki.
Cztery bluzy, trzy tam e, kamizelki.
On wszystko widział. Trzy kamizelki, cztery kurtki, tutaj wszystko, ten. No, tak więc jemy i do potem. Coraz piękniejsza. Pokażę wam organizery później, jakie wszystkie tutaj nakupiłam. Ale musicie zobaczyć coś najpiękniejszego ever, czyli moją zastawę. Patrzcie, ręcznie robioną. Ginger Julia wykonywała mi to. Patrz na to! Oh my god! Dzbanek na wodę. Patrzcie, miseczki, małe talerzyki, duże talerzyki. No istna petarda. I ten pater jeszcze taki większy. Sztos! W garderobie.
Hello!
Na razie słuchajcie, <laughs> wiadomo, ta garderoba jeszcze nie jest skończona, nie ma ramek, ale no musimy się wprowadzać. Na razie po prostu robimy wszystko, wieszamy, unboxing, potem będziemy jeszcze, wiecie, dawać co, gdzie, po co, na co, bo też tak, wiecie, ciężko jest to zaplanować.
Unboxing.
No, te półki też tak zobaczymy co, gdzie, żeby to było pięknie poukładane, ale moim marzeniem mieć zawsze było powiesić spodnie.
Tak zobaczyć.
W końcu mu wieszam spodnie, sweterki, wszystko po prostu. Cudo! Naprawdę jest grubo, proszę Państwa.
No czyż te swetry nie zasługują na powieszenie?
Pra- no prawda?
Oczywiście, że tak. No tak.
No genialne! To zawsze każdy ma mi- miliard pytań, skąd są te swetry. One są z Glovera. Ale no wiecie, to jest tylko są, później ich nie ma. Trzeba brać, kiedy były. Zawsze to powtarzam. No dobra. Ale super. Wiem, że właśnie jak wyjeżdżam, nie wiem kiedy zobaczycie tego vloga, ale w środę lecę do Stanów. No i do dwudziestego dziewiątego ma być wszystko skończone. No niestety mi się bardzo popsuwało, wiecie, miałam się w kwietniu wprowadzać i w ogóle. A no wiecie, bardzo dużo roboty jest. Jeszcze ze stolarzy, czekam jeszcze na kamieniarza i szklarza. I tam jakieś małe pierdółki trzeba, wiesz, tu jakąś listę, tam jakoś coś tutaj. O, ubita ściana, dajcie spokój. Tu szyba, szyb farby jeszcze. W kolejnym dniu, ogólnie jesteśmy tu od rana, jest godzina osiemnasta, bo naprawdę mamy tona roboty. Słuchajcie, to co jak Ula, ukła- Boże, Ula, Ola układa, układa, czekajcie, rzecz, patrz, patrz, patrz na to. Są topy, rozumiesz to? Patrz, jak to jest poukładane. To są piżamy.
Patrz. Nie, no jaja to są naprawdę. I ogólnie my dzisiaj kuchnię całą zrobiłyśmy, czekajcie. My wszystkie siedzimy nad kosmetykami. Hello, to jest Ola, jest Martynka, moja architekt. No, look at this. Naprawdę jest tego grubo, tam są ten, ale kuchnię ogarnęłyśmy w miarę, tak? No. Tak, żeby wiadomo, jeszcze tutaj będzie preselekcja, wiecie, wszystkich jakichś rzeczy fajnych, ale naprawdę, patrz, patrzcie, jak to wygląda. No przecież to jest po prostu raj. No nie, jak, jak z Pinteresta jakiegoś co najmniej. Wszystkie te organizery kupiłam, to jest Ola Peka? Peka, Peka. Te rzeczy to z T K Maxa są, z Pepco są w sztućce. Patrz, patrz na te słomki. Patrz, jak to jest pokładane, to jest na lód. Wszystkie te rzeczy są T K Maxa, wszystkie te organizery właśnie P K. Tu jeszcze, dzisiaj już podawałam ten, te z Homsi są pojemniki, H O M Z I, jakby co. Tutaj jest na przykład moje Nesquiki, czekoladowy, truskawkowy, waniliowy. Tutaj orzeszki sezam, to trzeba, o, trzeba to walnąć. Tutaj, tak, proszę bardzo, tutaj jeszcze trzeba będzie pouzupełniać. A to co jest? Ma problem jakiś? No, look at this. Czekajcie, co tutaj jeszcze jest? Tutaj będzie na przyprawę. Oh my god, suple. Patrz na to. Nie no, raj, tam mam jeszcze leki. Patrz. Patrz, to jeszcze i tak będą, wiecie, jakieś popraweczki, zmiany i w ogóle. Ale no, patrz, jak to wygląda. No jak, kurde, w sklepie. Patrz, talerz zbił mi się. W T K Maxie kupiłam te, te kupiłam w Primarku. Miseczki przywiozłam z Wenecji. Wene- Wietnamu. Dla mnie za każdym razem, <laughs> jak jadę do... Mówiłam, że ja byłam w Wietnamie, to w tym... To też z P K, wszystko P K, tu są ściereczki oraz szf, szla, nie szlafrok, jak to się nazywa? Jakieś inne takie pierdołki to jeszcze trzeba tutaj zorganizować. To jest szafka, która jeszcze musi, musi tam zostać ogarnięta, wazony i w ogóle. To jest też super, to jest z Ikei. O, czy ktoś do mnie dzwoni? No i uwaga, jutro będzie kanapa, więc musiałyśmy tutaj wszystko posprzątać, rozłożyć dywan. Mój piękny różowy dywan. I słuchajcie, padamy po prostu na pysk obie. Tutaj została tak naprawdę make-up, ale czekamy na toaletkę i na organizery.
Organizery.
Tak, i została R T V-ka, czyli pierdoły, ale czekam też na R T V-kę. No i dekoracje. No i tyle, ale tak naprawdę w większości wszystko się praktycznie zostało nam udało. Jezu, ja już nie mogę mówić.
Zostało, udało... No mamy prawie zrobione.
To jest po prostu szał ciał. Patrz, pa, nie, poczekaj, właśnie tego wam nie pokazałam. Patrzcie, jak Ola mi poskładała rzeczy. Czy ty to widzisz? To są, słuchaj, bodziaki. Tutaj są, słuchaj, pa... nie, Ola, jak ja sobie to potem poskładam? Czy to widzisz? Pa... Nie, później, patrz na piżamę. Patrz na piżamę. To są piżamy. Czy to widzisz?
Jeszcze niżej są piżamy.
Jezu, jeszcze. Cicho, miało być, że mam tylko jedne parę z piżam.
No właśnie, żeby nikt nie pomyślał, że masz tylko przypadkiem trzy pary jak normalny człowiek.
<laughs> Nie, są.
Kocham piżamki. I co, no? No, dobra, do jutra. Jutro będzie kanapa, będzie e, łóżko, ale bez ramy. I s- tak, stu, stu, stołu też nie będzie.
Codziennie się coś zmienia, nie?
Będą krzesła, będzie lustro, pufki. No, o, pufę tu trzeba do garderoby dać.
Będzie pięknie.
Tak, potem ja wyjeżdżam, no i mają wszystko skończyć. Kamieniarze, a we wtorek będą jeszcze lustra. Tutaj szklarz zrobi, przyklei. No, tak więc tak to wygląda. Widzimy się jutro. Bye, bye. Witam Was w ogóle w kolejnym dniu. Właśnie idziemy spać, jest godzina trzecia pięć. Trzecia pięć. Nie nagrywałam dzisiaj, bo wczoraj nagrywałam, chyba nie pamiętam, wczoraj chyba nagrywałam. Patrzcie na moje usta, po prostu tak sucho, bo cały czas, wiecie, my w robocie jesteśmy od rana do wieczora, ja tak strasznie, nie wiem, oblizuję i tu jest chyba za suche powietrze jeszcze. Przyjechała dzisiaj kanapa, łóżko, naprawdę bardzo dużo zrobiłyśmy, został tylko make-up, poczekamy na organizera i na toaletkę i R T V, czyli dokumenty. No, ale tak naprawdę pff, bez Oli ja sobie nie poradziłam. Look at my kanapa, patrzę na to. Tu pranie ogólnie, bo z poprzedniego mieszkania było na suszarce, więc je teraz wzięłam, to jeszcze jest taka kostka. I przyszły krzesła. Boże. Moje, oj, nic nie widzisz. Moje beautiful, kurde, krzesełko. Look at my. Drewniane, piękne, beżowe. Jutro będą panowie w ogóle od klimy. Proszę bardzo, wszędzie te kable stoją i będzie szklarz. O, i lustro przyszły, pufy przyszły. Widzicie, pufy są tutaj. Czekajcie, bo coś mi osmo dziwnie działa. Tutaj są pufy, to jest z tego samego materiału co kanapa i ona jest w garderobie. I za nią jest różowa. I do niej są poduszki, które są tam. Nie, ja kocham to pranie. U cyga... na bazarze, no u cyganów. Boże, kocham. Przyszło to lustro. A revelation. A to chyba najlepszy widok, jakikolwiek mogłam sobie dać. Garderoba. Wstajesz se rano, siup, tam się budzisz, widok, las. Las, drzewa, jeziorko w ogóle, no nie, no i pościel z Primarka jest. I podusia też z Primarka, lampa to jest z Eurofirany, no i Grażynka mi po prostu zaraziła tą lampą, powiedziała, że muszę ją mieć. To kupię, to jest Fado lampka, ona kosztuje chyba sześćdziesiąt dziewięć złotych i tylko kupujesz żarówkę za sto złotych. I normalnie masz tu takie fajne te tryby, możesz sobie tutaj zmieniać i w ogóle. O, patrz, tak to wygląda, tak to wygląda, my chcemy różowe. No i tu muszę dokupić szafki nocne, no i tu będzie rama cała, całe obicie. Więc te gniazdka dlatego tak wyglądają, bo one będą wyciągnięte i będą w ramie. No i tu też jutro będzie właśnie klimka. Nie wiem po co, jak jest do cholery jasnej zimno. <laughs> I co, Halincia? No garderobę tak naprawdę skończyłyśmy. Czekamy. Nikt, słuchajcie, mam ogromny problem, naprawdę ogromny problem. Nikt nie chce zrobić mi organizerów na biżuterię oraz na okulary na wymiar. No nie, bo ja mam konkretne takie, jakie chcę, bo to są szuflady, które one będą zabudowane. Takie będą zabudowane tutaj, o tu, tak wyżej i tu po bokach też one, czekajcie, bo osmo nie łapie, yy, że będzie, wiecie, tak wyżej tutaj. No natomiast nikt nie chce się tego podjąć i w ogóle, no i moje okularki, jak wiecie, w Mielnie po prostu na relingu stoją, tak więc tak. No i zobaczymy, no ale nie wiem, szczerze boję się to dotykać, bo wiem, że ja sobie tak nie poskładam. Przecież to jest kurwa perfekcja. No i to jest rewelacyjne, popatrzcie. Nic na tych półkach nie ma. Tu do, muszę dokupić organizer, ale wszystko, patrzcie, komplety dzienne. Super jest to, że to Patrzcie, to się po prostu odsuwa, patrz, i się tak zgina. I masz tu komplecik, możesz sobie wyciągnąć. Nie ma tego sajgonu, burdelku. Teraz ciężko mi tak jedną rączką, ale proszę bardzo, proszę. Komplety Bershka noszę sztukę handem, koszulki, te etykietki Ola mi drukuje. Krótkie topy, kombinezony, spódniczki jeans. To jest moja ulubiona kategoria. Słuchajcie, ja za każdym razem powtarzam, kto mnie ogląda, ten wie, że ja mam outfity e, albo jak menel, albo jak prostytut. Wiecie, o co chodzi, nie wiem, czy mogę to słowo powiedzieć tutaj na YouTubie. To są dla mnie ciuchy, jakieś minióweczki, jakiś topik, nieraz mi wpadnie w oko jakieś coś kusego, to jest satynowe, to weź to ani to powiesić, ani to w tej szufladzie ułożyć, no kaplica. Tak więc no mówię właśnie, że i tak ja u siebie w domu miałam jedną półkę taką i to po prostu była taka właśnie prostytutka i teraz ma ten. Ja mówię, Ola, drukujemy prostytutki. A moje ulubione jeszcze opisanie, słuchajcie, w jednym pojemniku miałam, chodźcie w ogóle do, chodźcie tu ładnie wyglądacie, no zostawię was tu, Boże petarda. To jest niesamowite, nagrywam z własnej garderoby, która jest top of the top i co jest najlepsze, jak na początku, jak mi wiecie, ją projektowała e, właśnie Martynka i tak weszłam, to mówię, kurde, taki mały pokój, szczerze, no ja jestem sama i to jest, wiecie, raz, dwa, cztery le, le, li, wysłowić nie mogę, cztery relingi, jeden ten mniejszy na długie rzeczy, plus ja mam jeszcze tutaj dwie wolne, jeszcze, a mam wszystkie ciuchy, wszystkie, plus zimę, wszystko. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Więc naprawdę jest top of the top. Bo ja powiem Wam szczerze, wiem, co chciałam powiedzieć od samego początku, że ja jak wiedziałam, że się będę tu przeprowadzać, to ja widziałam na TikToku nieraz taką dziewczynę, architekt porządku. No tą dziewczynę. Ja ją widziałam nieraz i ja mówię, Boże, potrzebuję takiej osoby przy przeprowadzce. Po czym nie minęło kilka osób i właśnie napisała do mnie, Ola, czy może chciałabym taką usługę, a ja mówię, Boże, tak, że wymanifestowałam to, rozumiesz to? Ja to wymanifestowałam. W kolejnym dniu, patrzcie, jak ja się dzisiaj ubrałam i patrzcie, co dzisiaj do mnie dotarło. Bryta, proszę bardzo, ona będzie na tej ścianie razem z tymi obrazami. Don't call me i come back to bed, please. I będą tak. No i petarda. Ja miałam, to dostałam jakby te projekty od Martynki. Ja wygenerowałam w czacie G P T, żeby rozmiarowo mi pasowało i znalazłam jakąś czeską stronę, która mi to na płótnie zrobiła. No i zobaczcie na to. To też oczywiście wszystko będzie powieszone. Ale look at this! Mom, I'm a rich man. I amore. More, amore, por favor! No i my Jonas. My Jonas musi być. Gdzieś go jeszcze tutaj damy, no i moją królową tam. No jest naprawdę today very, very, very good. Ja się dzisiaj muszę pakować. Ładna rzęska, bo jutro wylatuje. I co? Ale kurde, jak te rzeczy są pokładane. Jeszcze z Oleńką będę się widziała e, po powrocie. Tak więc my tutaj wszystko ładnie przygotujemy. Co? Po...
Już będzie nam...
Ma, do, ma, ma. Nie, Tak.
Już jest dobrze, ale będzie jeszcze lepiej.
No i proszę bardzo, lustro oczywiście nie jest tutaj. Lustro będzie właśnie miał być dzisiaj szklarz, ale jest gdzieś na imprezie. <laughs> Więc będzie w czwartek, bo to lustro jest w garderobie. Ono jest jakby co z Kosi właśnie, z design. Kosi mi robiło łóżko, tylko czekamy też na ramę i w ogóle. O, ktoś na górze chyba remont robi. To jest taki materiał, popatrzcie. I z tego mam, z tego samego materiału mam właśnie lustro, pufę do przedpokoju, bo to lustro będzie obok, oraz poduszki.
Jeszcze nie rozpakowane.
Boże, no ale look at this. Jeszcze jakiś organizer musimy z Olcią poszukać na Amazon na torebeczki. No i ogólnie mam ogromne prośbę. Może kto, ktoś od Was, chyba się już to powtarzałam, to mi zrobi organizery. Chcę organizery. Na okulary, na biżuterię, na wymiar. Nikt mi nie chce tego robić. Nikt mi nie chce tego robić. W ogóle wait, wszystko jest podpisane. Topy, krótki rękaw, długi rękaw, lniane, letnie. Królowa po prostu. Jakbyście potrzebowali właśnie takiej osoby w swoim życiu, a podejrzewam, że na pewno potrzebujecie, proszę się odzywać do Oli.
Zapraszam.
Ola po prostu całą Polskę przyjeżdża, wszystko kurde ogarnia, przyjedzie, zrobi. Złota kobieta.
Zrobię.
My jeszcze tyle wydźwigałyśmy, słuchajcie.
Ogarnę.
Ona mi w tym wszystkim pomaga. Wiecie, ile razy kursów do piwnicy.
Bica mamy już.
Tak, śmieci, no mnóstwo rzeczy.
Jeszcze piwnicę zorganizowałyśmy.
I jeszcze piwnica, tam jest podpisane wszystko, rozumiesz to? Wszystko jest podpisane w tej piwnicy, więc to jest po prostu amazing.
No. Torebki.
Dzień dobry w kolejnym dniu. Dzisiaj, słuchajcie, ten dzień to był taki kurde szalony. Ach, Boże drogi, przyjechała Ola, przyjechał już Mario. No i byłyśmy dzisiaj cały dzień praktycznie na zakupach. Wiecie, w, jeszcze w Ikei dokupywać rzeczy, tam w Leroy Merlin, Leroy Merlin i w Auchan, bo będziemy właśnie uzupełniać pojemniczki w ogóle, wiecie, żebym miała cokolwiek jeść. W międzyczasie, jak my wróciliśmy, moi stolarze, dałam im klucz. No i zamknęli klucz, ja już potem nie mogłam <laughs> otworzyć drzwi. I normalnie był ślusarz. Normalnie zaprosiłam pana, przyjechał w piętnaście minut i otworzył mi drzwi. No. Bo słuchajcie, ja w ogóle nie wiedziałam o istnieniu takich rzeczy, że te drzwi mają jakby zamek kodowany. Czyli na przykład na początku właśnie to jest fajne dla ekipy remontowej, czyli że dostaniesz, dostajesz um, dwupak kluczy i no to są klucze, które działają na początku i masz jeszcze kolejne klucze, które, którymi jak już później zakluczysz, bo one też pasują, ale to już wtedy ten pierwszy klucz nie działa. Więc to jest super dla ekipy remontowych, jak się remontują i potem już nie chcesz, żebyś nie zmieniać zamków, to właśnie potem już tylko tym drugim kluczem możesz otwierać. Ja w ogóle nie wiedziałam o istnieniu takich rzeczy i moja sąsiadka, bardzo dziękuję pani sąsiadce za powiedzenie tego, bo mi przyszło i powiedziała, no nie, no z racji tego, że ja wiecie, nie kupowałam mieszkania od dewelopera, tylko od, od pani, która mi je sprzedawała, to nie wiedziałam takich informacji. Wiecie, to moje pierwsze mieszkanie i w ogóle no, no, no ja bym nawet na to nie wpadła. Nie wiem, dlaczego nie mogłam sobie postawić i do Was mówić. Chodźcie zresztą, Maria oczywiście mecz już ogląda. No i tak więc proszę bardzo. Byłyśmy dzisiaj właśnie na zakupach, ja dokupiłam sobie jeszcze te plastikowe pojemniki, na pościel rzeczy, też pojemniki. Pościel, patrzcie w Ikei, pościel muślinowa, różowa. No to jest hit. I kupiłam też zasłony, bo przyjechał wczoraj pan i zamontował mi karnisz w sypialni, no bo tam jest jasno. Na razie te karnisze jeszcze nie mam. To trzeba etapami. No, no i tutaj proszę bardzo, Marianka sobie o, odpoczywa, leży, pomachamy. Pani serdecznie, serdecznie, tak. No i dzień dobry, Oleńka, witamy ponownie.
Hejo!
No i tutaj proszę bardzo, shopping. Widzisz to? Pa- patrz w ogóle jeszcze co kupiłam. Patrz, w T K Maxie. To jest, słuchaj, na mleczko, żeby sobie podgrzać na przykład. I, a tutaj na przykład jakbym chciała sobie zupkę podgrzać, wiecie, taką jedną porcyjkę, no rewelacja. siedem, siedemdziesiąt kurwa złotych. Tak więc tak to wygląda. No i nic, no działamy. Co, co ci mam powiedzieć? Po prostu działamy, przesypujemy. Chcesz oglądać, jak przesypujemy? Nie ma problemu. Aj, a to patrz, Ola ma taki zajebisty odkurzacz. O, taki super, że otworzyłam. Tu, patrz, taki ręczny.
Tu, zobacz, otwórz.
Patrz, pokażemy wam. Syfunie robić. Nie no, zajebiste to jest.
No to witamy! Patrzcie, co tu się dzieje. Dzisiaj się zabrałyśmy za toaletkę. Dzisiaj wstałyśmy, poszłam spać o czwartej, wstałyśmy o dziesiątej, ja trzydzieści. Olcia dziesiąta, już był punkt.
No.
No i look at this. To są moje kosmetyki. Proszę bardzo, do make-upu. Super, że jest w końcu tak, wiecie, mam toaletkę i mam to roztegowane, wiem, co mam. No i takie...
No, na razie sobie planujemy.
Tak, tutaj proszę bardzo, cienie. Ten tutaj Mario korektory, tinty, konturówki, jakiś B B, tutaj mamy podkłady.
I będziemy to podklejać, żeby to nie jeździło, bo o to nam chodzi, żeby nie było tego...
Efektu jeżdżenia. Nie, słuchajcie, muszę, muszę wam to pokazać, to moje pomadki. No to już wszystko widziałyście, te szuflady i tam kosmetyków. I tak to, słuchajcie, była taka selekcja, no tak jak pokazywałam wcześniej na vlogu, ile jest y, rzeczy na, na rozdanie. Tymczasem to jest moja kosmetyczka, właśnie sobie przyniosłam. Ja się tym maluję, okej? I to jest, to są moje wszystkie kosmetyki, które używam do make-upu. Które, to jest, to, tak wygląda mój codzienny make-up. To, to korektor, róż, bronzer, konturówki dwie, pomadka Kim, Beauty Blender, tutaj ten puszek jakiś, tusz. No i uwaga, mamy to. Proszę bardzo. Robię wam presentation. Moje kosmetyki, których używam. Teraz, e, proszę bardzo, mamy w zestawie, były te naklejki pod spód i właśnie naklejamy i to naprawdę robi ogromną różnicę. I właśnie teraz sobie tak siedzimy i gadamy, dla kogo jest właśnie taka organizacja? I tak mówimy, kurde, dla każdej osoby, która kocha spokój w swoim życiu.
Tak.
To jest właśnie, czyli ja wiem, gdzie, co jest, ja uwielbiam mieć porządek, wiadomo, zdarza się, że też mam burdel, ale automatycznie jak ja mam burdel w domu, ja się źle wewnętrznie czuję, źle mi jest.
Zwłaszcza dla ludzi, którzy mają bardzo dużo na głowie.
No właśnie. I wiecie, jak tu jest, mi się robi już burdel, no to ja już muszę po prostu, po prostu jeden dzień poświęcam, żeby to wszystko ogarnąć, posprzątać. Od razu mi się łatwiej żyje, ja wtedy mogę funkcjonować, mogę właśnie pracować, mogę się skupić. A jak wiecie, wiecie, wszystko jest porządek, każda rzecz ma swoje miejsce, to no nie wiem, no jakoś tak mi lepiej się żyje, no nie?
Lepszy oddech jest wtedy, od razu jesteś, ty już wiesz, że ty masz ten start dnia yy, dużo szybciej i on jest jakiś taki łatwiejszy.
Tak!
Bo na co dzień mówię i tak się za dużo dzieje, żeby jeszcze w domu się stresować, a tego nie znalazłam, a się spieszę na to spotkanie, a to chciałam ubrać, a tego nie ma i gdzie to jest i już jesteś wkurzona.
Wszystko wiem, wstaję uśmiechnięta. No, dokładnie. Więc no...
Poza tym cieszy oko również, tak?
O Jezu.
I cieszy z posiadania rzeczy, bo często się...
Tak. Piżamkę mam z Victoria's Secret i na pewno będzie pytanie, Ola, skąd masz sweter? Ja już to wiem, ja już to wiem.
Nie wiem.
Z H and M-u.
No.
A z którego roku?
Chyba z zeszłego.
Z zeszłego sezonu. No to chyba to tego nie będzie.
I były różne, były też takie...
Ale piękny jest ten sweter.
Takie masełkowe jeszcze były. Ale ja mam wrażenie, że w Ikei trzeba pójść, bo oni mają fajne wystawki. I jak to jest wszystko w tych paczkach albo na stronie, to ty nie widzisz tego potencjału, tego materiału.
Nie, nie, ja muszę to zobaczyć, dotknąć.
A jak oni ładnie powiesili, to od razu aż się zachciało.
Tak, bo my ogólnie by-, byłyśmy, słuchajcie, i były takie małe te firaneczki i tak powieszone i tak my tak rozciągnęłyśmy i tak mówię, nie, dobra, wzięłyśmy co innego. No i po czym wzięłyśmy taką jedną, znaczy się. I potem e, my poszłyśmy Gdzie były powieszone tak od samej góry. I tak wzięłam i, i zmieniłam. I wzięłam te bardziej lniane.
Bo oni mają dobrą organizację w sklepie i dlatego ludzi to skłania do zakupów, bo oni to widzą, wyobrażają sobie, jak to wygląda u nich od razu.
Tak. Tak, gdzie?
Jak wszędzie.
Wszędzie musi być organizacja. Nawet no w sklepie właśnie jak robicie, popatrzcie, jak przychodzicie na wyprzedaż do Zary, no przecież ja tam ile razy weszłam i ja tak, nie, no już mi się odechciało, już wróciłam.
Dość.
Wiecie, i na przykład Wera jest osobą, która lubi sobie poszukać.
To jak w lumpie.
Na przykład Wera, tak, Wera mistrzynia, kurde, ona to właśnie ma chęć obejrzenia, ogląda każdy wieszak, a ja jak już jest coś brzydko powieszone, to ja już przewijam dalej, bo nie chcę mi się tego oglądać. A jak jest pięknie wszystko, no to mnie to zachęca. Widzicie, tak samo jest w domu. Zachęca to do życia, kiedy wszystko jest pięknie poukładane. Motto życiowe, ty rozumiesz?
Kocham. Nowe porządki.
Słuchaj, nowe porządki. Ja powiedziałam właśnie, że jak wiecie, był właśnie Pitbull, nowe porządki i tak mówimy, ja mówię, kurde, nowe porządki dla Oli, to y, ona powinna mieć taki właśnie kanał. Nowe porządki z Olą.
Tak.